Gerne eins haben.
12 październik 2025.
Eigentlich sehr, sehr gerne.
Urodziny świętej Edyty Stein we Wrocławiu w 1891 roku.
Aber ich habe
Tutaj, w tym mieście, mając 15 lat, straciła wiarę.
Lebenslauf immer besser, besser machen kannst. Und wenn du was Eigenes hast, wird es dann egal.
Została zlikwidowana
Und das ja
9 sierpnia w 1942 roku w rocznicę koronacji polskiego papieża Piusa X.
aber machen.
Było 527 katolickich Żydów w planie arystokratów świata, którzy 12 października w 1492 roku ustalili w Konstantynopolu. Dzień 12 październik 1492 rok to Krzysztof Kolumb, książę Polski, syn króla Warneńczyka, wnuk króla Władysława Jagiełły, odkrył Amerykę. Pomogła mu Matka Boża z Saragossy, która objawiła się apostołowi Jakubowi 20 stycznia 40 roku. Dlatego też jej święto obchodzimy zawsze 12 października. 12 października w 1986 roku do Hamburga przybył Bergoglio. Miał 50 lat. Ten, którego 13 marca 2013 roku nazwano papieżem Franciszkiem. Był w planie arystokratów świata, dlatego też 12 października w 2019 roku w Watykanie podał listę uczniów, milionów uczniów uczelni katolickich, uczniów i studentów przeznaczonych do akcji Miłosierdzia Franciszka Korony na 18 sierpnia 2021, kiedy wyszczepiono ich na całym świecie. A jak również tego dnia w Dachau, w mieście Dachau, zaczęto kampanię, reklamę w 19 językach, w 9 językach. Program Miłosierdzia Franciszka, który 12 października 1986 roku, mając 50 lat, przybył tutaj do Hamburga, gdzie zaczął swoją rolę w drodze do Asyżu. Urodzony 17 grudnia w 1936 roku widziała go siostra Faustyna. Było to 25-lecie święceń biskupich. 17 grudnia w 1911 roku arcybiskupa, biskupa Krakowa, Królewskiego Miasta Kraków, księdza Adama Sapiehy. Matko Boża Wszechwładna.